Dzień dobry, drodzy widzowie, tutaj Zygi z Teksasu, nadaję z okolic San Antonio na kanale Zygi Texas. Dzisiaj w audycji Moja droga do przebudzenia przeczytam dwa listy, one są krótsze, więc się zmieszczą w jednej audycji. I pierwszy list będzie od, już sobie patrzę, od Sabiny, a zatem czytam. Agnieszko i Ziggy. Ten list jest skierowany i do mnie, i do Agnieszki Stalkoper. Witam Was bardzo serdecznie. Jesteście pięknymi ludźmi i pomysł z cyklem nagrań Moja droga do przebudzenia jest wspaniały. Jestem Sabina, mam czterdzieści dwa lata i od sześciu lat mieszkam w Niemczech. A od trzech jestem na tej właściwej dla mnie ścieżce, choć teraz wiem, że ona zawsze była właściwa, niezależnie od tego, co się na niej działo. Mam tak wiele do powiedzenia, że nie wiem, jak zacząć, aby zwięźle przedstawić moją historię. W największym skrócie. Zimny, bezemocjonalny dom, ojciec tyran, matka uległa i w tym ja, bardzo wrażliwa, czująca wszystko ze zdwojoną mocą istota, wychowywana w ciągłym krzyku, strachu, krytyce, poczuciu winy, że jestem. Takie emocje towarzyszyły mi od najmłodszych lat. Nie pamiętam ciepłych słów, przytulania, głaskania, poczucia bezpieczeństwa. Czułam się niekochanym dzieckiem i uważałam, że sama jestem sobie winna, widocznie coś ze mną jest nie tak. Wiek nastoletni to koszmar. Z perspektywy czasu i doświadczenia stwierdzam, że żyłam z depresją, z którą musiałam radzić sobie zupełnie sama. Często towarzyszyły mi myśli o ucieczce z domu lub o samobójstwie. Ale paraliżował mnie strach, co będzie, jak nic mi z tego nie wyjdzie, a wtedy atmosfera w domu stanie się jeszcze gorsza, a rodzice obrażą się na mnie do końca życia.
Paradoksalnie na zewnątrz, mimo ogromnych kompleksów i totalnego braku poczucia własnej wartości, uchodziłam za fajną, wesołą dziewczynę. No cóż, moja maska była perfekcyjna. Wiedziałam, że muszę wyrwać się z tego domu i uciec jak najdalej, a najlepszym sposobem był wyjazd na studia, na które się nie dostałam, lecz moje pragnienie ucieczki było tak wielkie, że okłamałam swoich rodziców, podrabiając dokumenty z uczelni i list z informacją o nieprzyjęciu na studia zamieniłam na jak najbardziej pozytywny. W wieku dwudziestu lat wyprowadziłam się z domu, ale nie przyniosło to oczekiwanej ulgi, bo weszłam na drogę poważnego kłamstwa, co sprawiało, że żyłam w ogromnym stresie. Na wymarzoną psychologię dostałam się po dwóch latach. Poinformowałam wówczas rodziców, że zmieniam studia. Ojciec był przekonany, że studiuję germanistykę, z czego był bardzo dumny, ale ja po raz pierwszy miałam siłę, aby stanąć za sobą bez względu na gniew czy obrazę mojego ojca. Mogłoby się wydawać, że od teraz moje życie zaczęło się układać. Byłam daleko od rodzinnego domu, studiowałam swój wymarzony kierunek i do tego samodzielnie, bez żadnych znajomości, dostałam dobrą pracę. Do tego wszystkiego rodzice kupili mi mieszkanie. Młoda, z pieniędzmi, własnym mieszkaniem, bez kredytu. Żyć nie umierać. Czego chcieć więcej? Jednak żyć trzeba umieć. O życiu trzeba coś wiedzieć, a przede wszystkim trzeba być najedzonym emocjonalnie. A ja wyszłam z domu w dorosłość z wielkim głodem emocjonalnym. Byłam tak zabiedzona, że łapałam się każdego okrucha. Czytaj niewłaściwi partnerzy. Pociągali mnie tak zwani bad boys, bo zapewniali mi odpowiednią dawkę tych negatywnych emocji, na których się wychowałam. Nie pomogła tu nawet studiowana psychologia, bo kompletnie na tamtym etapie nie byłam gotowa na wgląd w siebie. Byłam w kilkuletnim związku z narkomanem i początkującym hazardzistą. Tak bardzo przejmowałam się jego losem, że kompletnie nie dbałam o siebie i zawaliłam nawet studia. Mój kolejny związek, z którego mam dwóch wspaniałych synów, to związek z psychopatą hazardzistą. W poprzednim związku straciłam studia, a w tym mieszkanie, wszystkie pieniądze i poczucie bezpieczeństwa. Jak każda ofiara psychopaty była na początku przeszczęśliwa, że trafiłam na takiego cudownego faceta. Byłam przekonana, że to nagroda za te wszystkie nieszczęśliwe lata. Byłam z nim absolutnie szczera i otwarta, co zostało później wszystko wykorzystane przeciwko mnie, zadając ogromny ból i rozwalając moje serce na kawałki.
dwa tysiące dwunasty rok. Ogromny kryzys w moim związku. Dwójka małych dzieci, rok i dwa latka. Żyjemy w pięknym mieszkaniu wziętym na kredyt we frankach na sto procent wartości domu, gdzie moje poprzednie mieszkanie zostało już sprzedane na długi, a długów nie ma końca. Wszystkie finansowe sprawy ogarniam ja, spłacając nawet kredyt mieszkaniowy, który jest na mojego partnera, a nie jesteśmy małżeństwem. W szczytowy, w szczytowym okresie mojej głupoty miesięcznie spłacam nie swoje raty w wysokości dziesięć tysięcy złotych. dwa tysiące trzynasty rok. Na jaw wychodzi zdrada mojego partnera. Ból nie do opisania. Zdaję sobie sprawę, że nie przedstawiam już sobą żadnej wartości, bo skończyły mi się zasoby finansowe i zaczynam sama popadać we własne długi. Jednocześnie cały czas noszę maskę szczęśliwej osoby, gram zwłaszcza przed rodzicami, bo przecież nie przyznam się do takiej porażki. Na samą myśl, że mój ojciec miałby poznać prawdę o moim związku i mojej sytuacji finansowej, ogarnia mnie strach i wstyd. Grudzień. Dwa dni przed Sylwestrem mój partner oznajmia mi, że po nowym roku wyjeżdża na stałe do Niemiec. Nie wiem nawet do jakiego miasta. Zostaję sama z dziećmi i długami, bez pracy i bez pieniędzy. I nie mówię rodzicom, że zostałam zostawiona, tylko że W wyjechał do pracy, co jest co najmniej dziwne dla wszystkich, bo do tej pory pracował na kierowniczym stanowisku w banku, a teraz nagle praca fizyczna w Niemczech. No ale ja nie mam odwagi powiedzieć prawdy. Chudnę piętnaście kilo w dwa miesiące, chwaląc z, z uśmiechem na ustach zalety biegania i diety, bo przecież nie powiem, że pękło mi serce i dlatego jestem taka szczupła. Po paru miesiącach łapię się na tym, że świetnie sobie radzę i właściwie to lepiej czuję się bez niego niż z nim. Wzbudzam zainteresowanie mężczyzn, co bardzo mi się podoba. Wydaje się nawet, wdaje się nawet w przelotne znajomości. Teoretycznie czuję się dobrze, ale narasta we mnie jakaś pustka, brak uczuć. Grudzień dwa tysiące czternasty. Mój partner oświadcza mi się w święta i informuje jednocześnie, że wszystko już ustalone. Ślub dwudziestego siódmego marca, a potem wszyscy wyjeżdżamy do Niemiec. On wszystko przemyślał przez ten rok, narobi mi problemów, ale mnie kocha i w Niemczech o nas zadba. Ja, która poczułam już, że bez niego jest mi lepiej, godzę się.
Bierzemy ślub, zabieramy dzieci, psa, kota i wyjeżdżamy w kwietniu dwa tysiące piętnastego do Niemiec. Na miejscu okazuje się, że czeka na nas dwupokojowe małe mieszkanko. Słyszę, że jak mi się nie podoba, mogę poszukać innego. Szukam. Znowu wszystko na mojej głowie. Od męża dostaję czterysta euro miesięcznie, z czego mam wyżywić czteroosobową rodzinę, psa i kota i tak gospodarować, żeby starczyło na wszystko inne, co jest potrzebne. Jestem załamana. Co ja zrobiłam? Po dziesięciu miesiącach mieszkania w Niemczech dowiaduję się przypadkowo, że przez ten rok, w którym mąż, mój mąż był sam i niby tak wszystko przemyślał, mieszkał z tą samą kobietą, z którą zdradził mnie jeszcze w Polsce. To była jego koleżanka z pracy w banku. W totalnej rozsypce, zapłakana. Dzwonię do rodziców przez Skype'a, więc widzą, w jakim jestem stanie i mówię przez łzy, że nie wiem, że nigdy ze sobą nie rozmawiamy tak szczerze, że ja im nie opowiadam, co u mnie, ale że to całe małżeństwo to wielkie kłamstwo i że tak było już wcześniej, ale było mi wstyd i że ja nie chcę z nim być i co ja mam teraz zrobić, że chyba wezmę dzieci i wracam. A oni mi na to całkiem spokojnie. No, ale czego ty teraz oczekujesz? Gdzie ty chcesz wracać, jak wszystko straciłaś? No chyba nie do nas, u nas jest za mało miejsca. Pierwszy raz w życiu otworzyłam, przed moimi, otworzyłam się przed moimi rodzicami, a dostałam tak zimny kubeł wody, za który teraz jestem im wdzięczna. Ale w tamtym momencie było to dla mnie strącenie do piekieł. Nawiązałam kontakt z tą kobietą, która była związana z moim mężem. Obie byłyśmy jednocześnie oszukiwane. On był z nią dwa lata. Ona była przeświadczona, że jest w normalnym związku, a ja jestem niezrównoważoną psychicznie byłą. Też wyciągnął z jej wszystkie pieniądze i o mało nie doprowadził do sprzedaży mieszkania. Dobijając do puenty, to koszmarne małżeństwo trwało jeszcze dwa lata. Cały czas prosiłam go, aby odszedł, bo mnie na to nie stać finansowo. Odpowiadał mi, tam, odpowiadał mi, tam są drzwi, jak ci się nie podoba, ja jestem zadowolony. Ciągłe kłótnie, awantury, w tym wszystkie dzieci. trzydziestego marca dwa tysiące osiemnastego roku o mało nie straciłam życia, jednocześnie je odzyskując. Mój mąż był tak pijany i wściekły, że myślałam, że zabije mnie na oczach dzieci. Udało mi się uciec. Do domu wróciłam z policją. Uciekałam w obronie własnego życia. To był moment, nie było czasu na przemyślenia i zabranie dzieci, ale w momencie, kiedy stałam już z policją przed domem, a on nie otwierał, liczyłam się ze wszystkim, nawet z tym, że skrzywdził nasze dzieci. I wtedy zobaczyłam samą siebie, tak przerażoną i płaczącą. Widziałam to jakby z góry i byłam przy tym całkowicie spokojna.
Nie odczuwałam żadnego strachu. To byłam prawdziwa ja. Nie to ciało, które widziałam. Prawdziwa ja byłam poza tym ciałem. Wszystko skończyło się dobrze. Policja wyprowadziła mojego męża i nigdy więcej nie wszedł do naszego domu. Dzieci były całe i zdrowe. Oczywiście czekał nas ciężki rozwód, obwinianie mnie o wszystko, mówienie o mnie bardzo złych rzeczy. Kto miał do czynienia z narcyzem, z narcyzem, psychopatą, ten wie, o czym mówię. Ale mnie to już nie dotykało i nie dotyczyło. Ja byłam szczęśliwa. Wręcz unosiłam się nad ziemią. Nawet moje koleżanki uwierzyły swoje, mojemu mężowi, a nie mi, bo twierdziły, że nikt tak się nie zachowuje po rozstaniu, zwłaszcza po takim traumatycznym. A ja odzyskałam siebie tak w pełni i tak niespodziewanie, że nie jestem w stanie tego do niczego porównać. Pełnia szczęścia, ekstaza. To szczęście, przepraszam, to szczęście towarzyszy mi do dnia codziennego. Chyba miało być do dnia dzisiejszego. Bardzo chciałabym dzielić się z tymi z ludźmi, że naprawdę wszystko zależy od nas i naprawdę wszystko, co nas w życiu spotyka, sami to sobie stwarzamy, dosłownie wszystko. Ja nie przypuszczam, ja wiem, że mój ojciec, mój mąż to są moje kreacje, moi wielcy nauczyciele. Jestem im ogromnie wdzięczna, bo to właśnie oni obudzili we mnie tę moc, którą mam bez wątpienia i każdy ją ma. Trzeba ją tylko w sobie odkryć. Starałam się przedstawić moją historię w jak największym skrócie, więc wiele ciekawych wątków pominęłam, ale liczę na rozmowę z wami, w której chętnie wszystkim się podzielę, bo ja jestem już na nowej ziemi i warto wspierać wszystkich, którzy są w drodze na nią. Pozdrawiam was z miłością. Sabina. Sabina, tragiczne, tak może się wydawać, ale jednocześnie to są lekcje, przez które wszyscy musimy przejść. Każdy ma inne. Bardzo Ci dziękuję za takie się otwarcie na siebie i otwarcie na świat. Dziękuję za ten przykład. A teraz kolejny list, tym razem Aldony. Ten będzie krótszy. Aldona pisze. Witam Was, moi kochani odmieńcy. Opowiem na początku, że moje dzieciństwo było nieciekawe. Rodzice, alkoholicy, częste awantury w domu. W większej części mnie i moją siostrę wychowywała babcia. Wiadomo, jak wygląda życie z ludźmi uzależnionymi. Czasami było bardzo ciężko. Dochodziło do tego, że spałam z młotkiem, bo bałam się, że tata mamę wyśle na tamten świat. No ale przeżyłam i jestem tutaj. W momencie, jak poznałam męża, urodziłam dziecko, coś zaczęło się ze mną dziać.
Dowiedziałam się po wizycie u około dziesięciu lekarzy, że mam poważną nerwicę. No, oczywiście wszyscy chcieli mi dać psychotropy. Nie wzięłam ani jednej tabletki. Zaczęłam szukać, co to w ogóle jest ta nerwica. Jak wiadomo, dzieciństwo było trzeba sobie przerobić na nowo, powybaczać rodzicom, a i sobie również, co okazało się najtrudniejsze. No ale udało się. W międzyczasie mój syn chorował na alergię, która była spowodowana przez szczypawki. Lekarze nie chcieli mi pomóc, dawali tylko kortyzon, bo nie wiedzieli, jak mu pomóc. Ale znowu mnie coś ruszyło i zaczęłam szukać czegoś, co pomoże. Zakupiłam olej z czarnuszki i już po trzech tygodniach syn przestał kaszleć. Więc stwierdziłam, że mogę zacząć się uczyć naturalnej medycyny. Skończyłam w szkole i teraz mogę pomagać też innym, a o tym, że istnieją też energie, które nam mogą pomagać, też w międzyczasie się dowiedziałam. Tyle, że w moim życiu są dwie osoby, które mnie rozumieją. Czuję się często odmieńcem, bo mój mąż uważa mnie za nie do końca normalną, jeśli jest jakaś teoria normalności. W tym momencie, w którym jestem teraz, wiem, że gdyby nie moje dzieciństwo, nie szukałabym innej drogi. Z moją rodziną straciłam całkowity kontakt, bo mają mnie za odmieńca. Z mamą mam mały kontakt. W międzyczasie odpisałam się z kościoła. Mieszkam w Niemczech, tu jest to możliwe, ponieważ uważam, że religia nie ma nic wspólnego z duchowością, wręcz przeciwnie. W związku z tym syn nie poszedł do komunii, rodzina oczywiście mnie nie rozumiała. Chyba zaczynam się powoli przyzwyczajać do tego, że idę inną drogą niż większość mojego otoczenia. Piszę ten trochę pogmatwany list, za co przepraszam, też z intencją, czy byłaby możliwość, aby ludzie piszący do redakcji mogli się ze sobą jakoś kontaktować. Myślę, że w tych czasach, w których musimy się dopasowywać często do normalnych, fajnie było poszukać i łączyć się też na przykład telefonicznie lub e-mailowo, bo kto jak to, ale my się rozumiemy. Na ten pomysł wpadła moja kochana Tereska. Dzięki. I pozdrawiam ją na koniec. Dodam, że dziękuję Ci, Ziggy, za cudowną pracę i pomysł. Jesteś wielki. P S. Przepraszam za pisownię, ale pisarka nie jestem. Pozdrawiam Was serdecznie. Aldona. Aldona. Fajny, skrótowy, ciepły list. Kocham Cię, odmieńcu. Trzymaj się. Pa, pa. A Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli chcielibyście napisać o sobie, swoje historie, albo też chcielibyście opowiedzieć to na wizji, napiszcie na maila. Mail info małpa stealing earth kropka com. Mail znajdziecie na kanale YouTube w zakładce informacje. Trzymajcie się, cześć, pa pa.